Powiatowy Urząd Pracy w Zielonej Górze realizuje projekt aktywizacji osób bezrobotnych na terenie powiatu zielonogórskiego, dofinansowywany z programu Fundusze Europejskie dla Lubuskiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. O szczegóły przedsięwzięcia zapytaliśmy zastępcę dyrektora, panią Ninę Kowalonek.
W ramach tego projektu na ten rok uzyskaliśmy kwotę blisko czterech milionów trzystu tysięcy złotych właśnie na aktywizację osób bezrobotnych, ale również na pomoc dla pracodawców, dlatego że część z form pomocowych, które realizujemy właśnie w ramach tego projektu, służy także naszym lokalnym pracodawcom, którzy zatrudniają osoby bezrobotne bądź przyjmują je na przykład na staże. I w ramach tego projektu na ten rok przewidujemy, że uda nam się zaktywizować dwieście dziewięćdziesiąt siedem osób bezrobotnych. Być może będzie oczywiście to liczba troszeczkę większa, bo to wszystko oczywiście zależy między innymi od tego, z jakich form pomocowych osoby bezrobotne w ramach tego projektu skorzystają. A jest z czego korzystać, dlatego że w ramach projektu Aktywizacja osób bezrobotnych w powiecie zielonogórskim przede wszystkim realizujemy staże dla osób bezrobotnych. Są to staże pięciomiesięczne, które odbywają się u pracodawców zarówno na terenie miasta Zielona Góra, jak i powiatu zielonogórskiego. I w ramach takiego stażu osoby bezrobotne mają możliwość przede wszystkim nabycia takich praktycznych umiejętności do pracy na jakimś stanowisku. I w zasadzie w dużej mierze to później przyczynia się do tego, że osoby te mają no, większe szanse na podjęcie zatrudnienia, tak? Bo z różnych przyczyn bardzo często też no, wypadają, mówiąc kolokwialnie, z rynku pracy, a staże właśnie między innymi umożliwiają im powrót. Ponadto w ramach również tutaj tego projektu realizujemy i kierujemy osoby bezrobotne na szkolenia, a także przyznajemy bony szkoleniowe. Osoby, które są zainteresowane rozpoczęciem własnej działalności gospodarczej, mają możliwość uzyskania jednorazowych środków na ten cel. To są dotacje w wysokości maksymalnie do dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. Natomiast pracodawcy, którzy byliby zainteresowani utworzeniem bądź doposażeniem stanowiska pracy, mają możliwość uzyskania z tego projektu dofinansowania na ten cel i tutaj wysokość do trzydziestu tysięcy złotych na jedno stanowisko pracy, na które kierujemy właśnie osoby bezrobotne w ramach tego projektu. I kolejna forma to bony na zasiedlenie, które są skierowane do osób bezrobotnych do trzydziestego roku życia. Te osoby mają możliwość uzyskania środków w wysokości dziesięciu tysięcy złotych I tutaj przeznaczenie tych środków to jest taka gwarancja uzyskania bonu w związku z podjęciem zatrudnienia poza miejscem swojego dotychczasowego zamieszkania. Przy czym tutaj to miejsce podjęcia zatrudnienia musi wynosić co najmniej osiemdziesiąt kilometrów od dotychczasowego miejsca zamieszkania, bądź czas dojazdu do nowego miejsca zatrudnienia i powrotu do miejsca do tego dotychczasowego zamieszkania musi wynosić co najmniej trzy godziny. Tutaj ten czas, oczywiście o czasie mówimy łącznym, więc taki bon na zasiedlenie także w ramach projektu jest przyznawany. A sam projekt Aktywizacja osób bezrobotnych z powiatu zielonogórskiego jest skierowany no po pierwsze oczywiście do osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Zielonej Górze, ale tutaj mamy kilka kategorii osób, które mogą skorzystać z tego projektu. Są to osoby bezrobotne do dwudziestego dziewiątego roku życia, osoby bezrobotne powyżej pięćdziesiątego roku życia, osoby bezrobotne długotrwale, osoby o niskich kwalifikacjach, kobiety, a także osoby, które legitymują się orzeczeniem o stopniu niepełnosprawności.
Tego typu projekty cieszą się sporym zainteresowaniem, dając ich uczestnikom możliwości rozwoju oraz zdobycia kompetencji, zwiększając przy tym szanse na zatrudnienie.